Witajcie, z tej strony Pertiks, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22. Oczywiście na polskiej gospodarce. Na samym początku zasubskrybujcie kanał, zostawcie oczywiście łapeczkę do góry. Ja teraz wam pokrótce tak powiem, co dzisiaj mam zaplanowane tutaj na tym oto pięknym odcinku. Jak widzicie, stoi beczkowóz, no można powiedzieć, że to beczkowóz, chociaż zbytnio wyglądem, no czy w sumie to jest, można tak powiedzieć, ale dzisiaj się z nim żegnam, bo będę sobie wymieniał go na większy, jak już można powiedzieć, sami widzieliście na odcinkach, jak rozlewałem gnojowicę, no to jednak trochę schodziło z tym, a teraz hektarów będzie coraz więcej przychodziło i ta robota też musi sprawniej iść. Także co, ja tu sobie 30 teraz odczepiam, ponieważ nie będę te 30 jechał i jej sprzedawał, ponieważ od razu za chwilę przyprowadzę nowy nabytek, czyli nowy beczkowóz, a sobie 30 już podepnę pod siewnik tutaj Isari, bo będę sobie dzisiaj siał pszenicę na tym oto polu za gospodarstwem, czy w sumie obok gospodarstwa, no ale wiecie, o co chodzi. Dobra, pyk, ja tu sobie podpinam, tu wszystko jest i na razie zgaszę 30, nie, na razie, żeby tutaj mi paliwa nie jakby nie spalała. Dobra, sobie teraz wsiadam do Kuboty i jadę. No wiem, że trochę to śmiesznie będzie teraz wyglądało, jak sobie tak Kubotą będę jechał z tym małym beczkowozem, ale po prostu już nie chciałem jeździć po dwa razy z różnymi tam innymi ciągnikami, a tak sobie pojadę od razu teraz Kubotą i sobie przyjadę też Kubotą, ale z nowym już beczkowozem. Dobra, o Jezu, tutaj czekajcie, muszę tak zrobić. Ogólnie naprawdę z tej serii bardzo dawno nie było już odcinka, bo też tak jak z tej oryginalnej serii, też dosyć dawno nie było odcinka, tak i samo i z tej. Ogólnie teraz tak patrzę, nie jest aż taki zły ten zestaw, ta Kubota i ten beczkowóz, no ale czas na zmiany. Jakby teraz już mi starczy na beczkowóz, ale jestem ciekawy, ile zarobię właśnie oto z tego beczkowozu. Dobra, ja tu sobie pyk, odpinam kable ten i odjeżdżam, żeby mi tu za chwilę, nie daj Bóg, żeby się tu Kubota mi nie sprzedała, bo to by było już dosyć źle. Dobra, czekajcie, gdzie to jest? Tutaj, wow, 26 zł, to powiem wam, naprawdę ja jestem w szoku, bo nie spodziewałem się, że z tej małej beczkowozu, można tak powiedzieć, jeszcze zarobię jakby tyle pieniędzy, ale no zawsze warto się cieszyć i warto się zaskakiwać, oczywiście na plus. Ogólnie ta też fajna, też mnie stać, ale na razie na moje gospodarstwo chyba za duża, chociaż no jakby, a w sumie ta jest trochę większa, ale wolałbym tą już wziąć, bo po prostu i nawet mi się podoba jakby w budowie i też taka bardziej polska i jest tylko za 19 tysięcy złotych, czyli beczkowóz zakupiony. O, popatrzcie, jaka to piękna beczuszka tutaj oczywiście jest. Pyk, dobra. Pewnie się zastanowicie, dobra, ale czemu nie sprzedajesz, jakby, czemu nie spłacasz kredytu? Ponieważ i teraz jest i tak październik, za chwilę będę swoje plony i tak, i tak sprzedawał. Czy tam koło wakacji, a i tak, i tak za jajka niedługo będą pieniądze, także już za jajka będę sobie tutaj spłacał ten oto kredyt, ale tego kredytu i też za aż tak dużo nie ma, także nie powinno tych odsetek aż tyle brać. Wiadomo, zawsze coś tam będzie się brało, ale to będzie jakby taka, można powiedzieć, że trochę znikoma kwota, chociaż przy saldzie teraz tego konta mojego, no to trochę jednak tutaj brakuje, no ale dobra. Beczkowóz sobie zakupiłem z tego względu, że tak jak na początku odcinka wam mówiłem, no już potrzebuję, także też trzeba się rozwijać, a nie stać w miejscu, bo i nowe nabytki też są potrzebne na gospodarstwo. Dobra, jak widzicie tutaj dwie palety jajek już prawie są gotowe. I czekajcie, gdzie ja tutaj muszę jakoś tak wjechać, dobra. Jak widzicie, obornika jeszcze trochę mam, ale no, na ten moment na razie obornika nie będę sobie tutaj rozwoził, bo postanowiłem, że przecież niedawno i tak, i tak sobie ten obornik wywoziłem. Czekajcie, dobra, teraz. Dobra, teraz tu jest już, bo tak <laughs> mówię, nie chcę mi tutaj pokazać, ale dobra, jest już ten i 14 tysięcy litrów, także no ten beczkowóz no już trochę swoje jakby gromadzi i też robota będzie szła o wiele szybciej, no bo popatrzcie, jak ja teraz 14 tysięcy litrów wiozę jedną beczką, a tam nawet nie pamiętam, ile wiozłem, no ale no zdecydowanie o wiele mniej jak w tej beczce, no to od razu jak będzie robotka szła. No nie wiem, czy w sumie ta kubota nie jest za mała, ale w sumie nie, moim zdaniem naprawdę dosyć fajny zestawik tutaj tej kubotki z tym beczkowozem jest dobra.
Ja tu sobie tak robię, czekajcie, kierunkowskaz też mogę wyłączyć i teraz na jaką on szerokość będzie rozlewał. O, coś takiego. Dobra, na razie sobie pojadę z zewnątrz, bo chciałbym zobaczyć, jak to będzie wszystko wyglądało, ale sobie za chwilę do środka też oczywiście wejdę i ogólnie nie wiem w sumie, czy szybko ubywa, no trochę szybko, no ale też to pole nie jest jakieś duże, także no nie wiem, czy to pole na jedną beczkę zrobię, nie wiem, ale ogólnie teraz jak tak sobie siedzę w środku, no i tutaj z tym beczkowozem, no coś pięknego, naprawdę jestem tak zadowolony, że kupiłem ten beczkowóz, że udało mi się nazbierać jeszcze w tym roku te pieniądze na ten nowy nabytek. To jest coś po prostu pięknego. Ogólnie też te kury, mam nadzieję, że już niedługo będą dawać coraz więcej jajek i tutaj wszystko tak będzie fajnie grało i się rozwijało. Ogólnie też już zapraszam was na następny odcinek z tej serii. Nie wiem dokładnie, kiedy będzie, w zależności kiedy będę miał czas, żeby tą serię akurat nagrać, ale jak będzie, no to będzie coś ciekawego, bo przyjedzie coś na testy. Jeszcze nie chcę wam zdradzać, co to jest. Mój Jezu, teraz po tych dziurach przejechałem, po tym w sumie rowie. Ale czekajcie, chyba się nic nie uszkodziło w Kubocie. Nie, raczej nic. To jest nowy ciągnik, to tam wiecie, wiadomo, nowy ciągnik też się może popsuć, czy tam złamać, ale wiecie, oby, żeby takich rzeczy tutaj nie było. No i wracając do maszyny, albo maszyn, do przetestowania, no to po prostu zobaczycie w następnym odcinku, ale już teraz wam mogę zapowiedzieć, że coś takiego, takowa akcja będzie. Tutaj oczywiście na tej serii, także no moim zdaniem będzie się fajnie tutaj grało i mogę wam podpowiedzieć, że naprawdę przyspieszy to mi prace polowe. Dobra, jeszcze jedną podpowiedź wam dam, że to będzie jedna maszyna, ale czy to będzie ciągnik, czy kombajn, czy jakiś agregat, czy siewnik, no to już zostawiam wam. Możecie napisać w komentarzach wasze propozycje, co to może by być, co to by mogło być. No ja wiem, ale jestem ciekawy, czy byście zgadli, co to może być za maszyna. Dobra, 40%, dwa przejazdy, nie wiem, czy dam radę przejechać jeszcze w tamtą stronę. Postarałbym się, tylko jestem ciekawy, czy chciałbym to jeszcze zmieścić na jeden beczkowóz. Znaczy nie na jeden beczkowóz, tylko na jeden przejazd. O, coś takiego chciałem powiedzieć tym beczkowozem i nie wiem, czy to będzie, czy to mi się uda, ale no bym był bardzo zadowolony, jakby mi się to udało. Dobra.
Pyk i teraz coś takiego. I jeżeli będzie jakiś mały mijak, no to po prostu sobie to zostawię tam jedynie jak będę rozsiewał nawozy albo coś, to sobie tutaj dosypię tego nawozu tutaj na rogi, ale nie, ja jak patrzę teraz, to tutaj gnojowica wszystko równomiernie jest rozlewana, no wiadomo, no ten nowy nabytek, no coś pięknego, no tak jestem zadowolony z tego nowego nabytku, że aż sam jestem w szoku, jaką to fajną robotkę robi. I teraz ostatni przejazd sobie jadę, wyjeżdżam na gospodarstwo i biorę sobie 30 i jadę siać pszenicę. Ogólnie tutaj też będzie pszenica, no ale na razie tutaj nie będę siał. Zobaczycie w następnym odcinku, co się wydarzy. Czy co będę sobie tutaj testował. Dobra. Sobie wyłączam beczkowóz i 12% jeszcze mam. No naprawdę coś cudownego, bo popatrzcie, zrobiłem całe pole i jeszcze mi 12, można powiedzieć, że procent zostało. No to powiedzmy te już 10% tutaj zostało, to i tak z takiego pola, co ja tutaj już rozlałem i jeszcze 10% zostało, 1505 litrów gnojowicy. No coś pięknego. Dobra, ogólnie ja już tutaj zajadę, nie będę jechał przodem gospodarstwa, nie będę sobie tam brudził podwórka, bo wiecie, też opony no nie mam zbytnio czystych, także sobie tutaj gdzieś zostawię kubotę, pyk, pyk, dobra, no także popatrzcie, tak się oto ten zestawik prezentuje. No moim zdaniem ten Meprozet jest coś cudownego, ja jestem zadowolony z tego nowego nabytku. Możecie napisać w komentarzach, co wy o tym sądzicie nabytku, czy dobry, czy mogłem wziąć inną beczkę. Oczywiście będę czytał sobie te komentarze i co wy o tym sądzicie. Dobra, ja sobie pszenicę już zmieniłem i jadę tutaj na to pole, oczywiście siać 30. Paliwa jeszcze trochę jest, także nie powinno być problemu. Oj, czekajcie, ja to sobie podniosę i jeszcze tutaj dojadę do początku, bo to nie będę aż takiego robił dużego poprzeczniaka, także mam nadzieję, że 30 będzie sobie tutaj dawała radę, chyba że znowu będzie miała problem z biegami, tak jak to zazwyczaj w tych siewach jest, chociaż może coś się ogarnie, no zobaczę jak to będzie. Jeszcze sobie kawałek przejadę i jeżeli nie będzie dawała rady, no to po prostu zmienię jej jakby na skrzynię Manualną, chyba że nie, no coś tu jednak to nie jest to sianie, także czekajcie, ja tu sobie wezmę, zobaczę, co tu może być, czekajcie, tylko gdzie to było teraz? Niszczenie, czekajcie, gdzie to teraz było? Tu nie, tu nie. Czekajcie, to chyba tutaj było, tak mi się wydaje. Chwilka, muszę teraz to znaleźć. Tryb zmiany biegów, to chyba było to, mi się tak wydaje, na ręczną, także czekajcie, ja sobie tylko zobaczę. Tak, dobra, czyli to już jest teraz ogarnięte, to sobie mogę jechać i bez problemu teraz nie będę patrzył, czy mi się tutaj coś zmienia nie tak jak ja chcę. A teraz patrzcie, sobie na dwójkę wstawiłem i 12 km na godzinę sobie, o Jezu, aż 13 km na godzinę, nie no to naprawdę 30 power, jak teraz tak sobie jadę szybko i popatrzcie, a tam ledwo co miałem te 10 km, bo co chwilę zmieniał sobie ta 30 biegi. Dobra, ja tu sobie podnoszę siewnik i o, coś takiego zrobię. Jak widzicie, stóg ułożony jest też, czekam na cenę za słomę. Ale to i tak, i tak prawdopodobnie będzie w zimę, także jak będę sobie sprzedawał, chyba że nie, czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja będę w ogóle miał jakieś tutaj zboża, żebym sobie sprzedać na zimę, chyba, bo ja nie pamiętam, czy ja czasem nie wziąłem i wszystkiego do kur nie zawiozłem, także jestem ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. No ogólnie zobaczę, no ale dobra, teraz zajmujemy się tutaj siewem pszenicy, bo pszenica teraz się przyda. Jak teraz mam, można powiedzieć, że dwa kurniki, no wiadomo, ten jeden kurnik no to tutaj taki przydomowy, a drugi to już taki większy. No to jednak tej pszenicy tutaj, żeby nakarmić te kury, tutaj właśnie to potrzeba. No ale tu będę sobie siał ten tam, gdzie była kukurydza, to sobie właśnie też zasieję. Też zasieję sobie nie pszenicę, ale akurat jęczmień, bo nie będę siał wszystkiego też pszenicą, bo to z drugiej strony też trochę nie ma zbytnio sensu, bo fajnie by było, jakby było parę tych upraw na gospodarstwie, też lepszy płodozmian będzie wtedy. Nie wiem, czy będę siał w tym roku kukurydzę albo soję, bo zbytnio to nie mam pól, także No to się okaże. Ogólnie też jakie jeszcze mam plany na najbliższy czas na tej serii. Chciałbym powiększyć dwa pola. Tutaj za chwilę wam, jak sobie dojadę tam 30, to chciałem wam jeszcze pokazać właśnie to pole tam, gdzie miałem ziemniaki. Tam jest ten, to chciałbym to połączyć z tym polem, żeby to już było jedno takie większe pole. No i chciałbym powiększyć tamto pole, gdzie miałem kukurydzę i tam, gdzie był owies. Tam, gdzie już był owies, to już mam zaorane pole. A tutaj sobie po prostu tą miedzę przeoram i po ziemniakach chyba, że coś tam wyskoczy takiego, że po prostu nie będę musiał orać, to sobie po prostu tylko tą miedzę przeoram. To czekajcie, właśnie, ja tu muszę teraz się przyzwyczaić na tych biegach grać, bo to teraz mam zmienione, to muszę teraz sobie tutaj zmieniać biegi. Dobra, czekajcie, ja tu sobie jeszcze do tyłu pojadę i pójdę wam pokazać, jak to wygląda z tym powiększaniem pól. Dobra, teraz idę. No i popatrzcie, widzicie, tutaj jest ta miedza, no to sobie tutaj powycinam tutaj te krzaki i po prostu sobie to zaoram. To w następnym odcinku już zrobię, bo w dzisiejszym odcinku zbytnio mi tutaj czasu nie jakby tu nie chcę, chciałbym za bardzo przedłużać. I jak widzicie, teraz sobie chodzę po polu, gdzie były ziemniaki i wpiszę wymaga zaorania, także no moim zdaniem to akurat super się składa, bo zdążę sobie tutaj zaorać tą miedzę i od razu mogę sobie tutaj zaorać też pole po ziemniakach, bo akurat wymaga zaorania. I ogólnie tam, gdzie była kukurydza, ja też nie wiem, czy czasem nie będzie pole wymagało zaorania, chociaż mogę się mylić, ale też może coś takiego być, ale to będę patrzył już poza odcinkiem. Popatrzcie, ogólnie teraz jak mam na tej ręcznej jakby skrzyni biegów, że sobie ręcznie zmieniam biegi, no to popatrzcie, jak siewy idą teraz 3-metrowym, 13 na godzinę, 30 power idzie, nie ma tutaj przebacz, sobie leci bardzo pięknie i siewy oczywiście idą i popatrzcie, ile ja już mam pola zasianego tutaj oczywiście na odcinku, ale sobie będę już powoli kończył, bo nie chciałbym też przedłużać, bo chciałbym również to dla was dzisiaj stawić ten odcineczek. Pyk, czekajcie, o Jezu, czekajcie, bo naprawdę ja się muszę przyzwyczaić do tych biegów, żeby tutaj wszystko dobrze grało. Także co, ja już będę się powoli chyba z wami żegnał. Dziękuję bardzo serdecznie wam za obejrzenie tego odcinka. Możecie napisać w komentarzu, co wy sądzicie o nowym moim nabytku, jakim jest właśnie ten beczkowóz Meprozeta. No i co wy myślicie o tym połączeniu też pól, czy mam zrobić, czy jeszcze jakoś inaczej podzielić, bo też bym mógł na przykład zrobić inaczej te tutaj miedzę, może jakoś na dwa pola, a to pole, gdzie teraz chciałem podzielić. No nie wiem, to już wszystko można powiedzieć, że też od was zależy. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja bardzo serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę do góry. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!